Witam Was serdecznie prosto z Tokio. Rozstrzygnięcie konkursu z pocztówkami na szybko, ponieważ czas mam bardzo ograniczony. Zliczyłem wszystkie Wasze komentarze. Na wstępie tylko powiem, jak to liczyłem, żeby nie było żadnych nieporozumień. Punkt 1 jest za jedną piosenkę i dostawała go osoba, która odgadła tą piosenkę jako pierwsza. Jeżeli dany utwór pojawiał się dwa razy, no to wiadomo, dwóch punktów nie ma, jest jeden punkt za jedną piosenkę. Jeżeli były jakieś nieścisłości, bo była taka sytuacja w przypadku jednej piosenki, chyba Happy Days, po prostu to olałem, nie miało to wpływu całkowicie, zostawiłem to na sam koniec. Całkowicie nie miało to wpływu na ostateczne wyniki i te 5 osób i tak nie zmieniłoby to po prostu listy, tak, tych 5 osób. Także osoby, które za chwilę wyczytam, chciałbym, aby wysłały mi prywatną wiadomość na YouTubie, i tu bardzo ważne, na YouTubie, żebym ja wiedział, że wy to wy. Tam macie taką opcję wysyłania prywatnych wiadomości z adresem. Zostało, w tym momencie jest pierwszy, więc zostało 5 dni, niecałe 4 dni tak naprawdę. Także jak ktoś się nie pospieszy, to dostanie pocztówkę japońską, ale nie z Tokio, tylko już z Polski. Więc nie przedłużając, jadąc od końca. W ogóle w całym konkursie zliczyłem, że wzięło osób 2, 4, 6, 8, 10, 11 osób. Z czego tam większość miało z tych, które były poza listą, po jednym, dwa punkty, jednym punkcie albo dwa punkty. Natomiast tak, 5 osób, które dostaną pocztówki z Tokio. I te 5 osób proszę o wysłanie do mnie adresu. Facebooki mi się dobijają. O wysłanie do mnie adresu w prywatnej wiadomości na YouTubie. Piąte miejsce to jest Patryk Niedźwiecki, 4 punkty. Czwarte miejsce Grzegorz Górzyński. Czytam po nikach oczywiście z YouTube'a, czyli tych nikach, których się udzieliliście. Grzegorz Górzyński 6 punktów. Amidaru 1496, 1496, 6 punktów. I było dwóch takich wariatów, co się udzielali naprawdę bardzo. I to jest Łukasz W, 20 punktów i Zbig 01234. I tutaj absolutny rekord, pobił wszystkich, 45 punktów. Większość utworów, które on tam wpisywał, to trafiał jako pierwszy. Parę razy się zdarzyło, że ktoś go uprzedził. Powtarzam jeszcze raz. Patryk Niedźwiecki, Grzegorz Górzyński, Amidaru 1496, Łukasz W i Zbig 01234. Te osoby będą na pewno wiedziały, bo brały udział w tym konkursie. Prywatna wiadomość z adresem korespondencyjnym na YouTubie. Ja tymczasem zmykam dalej robić swoje i korzystać z mojego pobytu w Tokio. Trzymajcie się, na razie.